W dwa tysiące dwudziestym roku, pamiętam, to był sierpień, zadzwonił do mnie mój znajomy z Kenii, Karisa, i opowiedział mi krótką historię o rodzinie, która mieszka obok niego. Powiedział mi, że dziewczyna o imieniu Reheme urodziła po urodzeniu bliźniąt, wróciła do domu, jednak ze względu na to, że miała olbrzymi problem z oddychaniem, trafiła z powrotem do szpitala, gdzie po trzech dniach zmarła. Mówił to do mnie ze łzami w oczach, bo od kilku dni te dzieci, szczególnie bliźniaczki, nie miały mleka, nie jadły dwa, trzy dni i on, on był bezradny, ze względu na to, że sam miał problemy z pracą, z utrzymaniem rodziny. Z płaczem w oczach zadzwonił do mnie z błaganiem o pomoc. Pamiętam, że nie zastanawiałem się ani przez chwilkę i wysłałem pierwsze pieniądze, a za chwilkę, pamiętam, spakowałem się, poleciałem tam na miejsce i spotkałem się z tą rodziną, z, z babcią tych pięciorga dzieci, z bliźniakami, z, z trójką pozostałych dzieci. Pierwsze co od razu pojechaliśmy, zrobiliśmy zakupy, podeszliśmy do babci, weszliśmy do ich zrujnowanej lepianki, pamiętam. Babcia nie, nie, nie mogła uwierzyć, że ktoś się znalazł, że, że ktoś chce, chce, chce pomóc. My przyjęliśmy, pamiętam wtedy dużo mleka dla dzieci, pampersy. Zobaczyłem tą lepiankę, jak to wyglądało, to po prostu była tragedia. Obszedłem cały ten teren, obszedłem ten dom, z, z, zobaczyłem, w jakim stanie są mniej więcej dzieciaki. Pamiętam, obieca-, obiecałem, obiecałem dla Karisy, że od tej pory nie zostawię ciebie, nie, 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 nie będziesz już tutaj w pewnym sensie bezradny, od tej pory biorę pod opiekę tą rodzinę. Pamiętam łzy tej babci, płakała babcia, a potem ja odszedłem na bok i, i też pamiętam, łzy mi leciały. Dzieciaki bardzo szybko doszły do siebie, zaczęły się fajnie rozwijać, zaczęły mocno dorastać. Karisa co chwilę wysyłał mi zdjęcia dzieciaków, pokazywał mi, naprawdę były, były silne. Zorganizowaliśmy też taką małą pomoc medyczną. Dzieciaki odwiedził lekarz prywatny, zbadał wszystkie dzieci, zobaczył, że wszystko jest okej. Jedynie bliźniaczki miały jakieś tam choroby skórne, ale po jakimś czasie, po podaniu odpowiednich leków, dziewczynki już były zdrowe. Wysyła-, zacząłem wysyłać cyklicznie jedzenie i jak Karisa zwrotnie mi wysyłał zdjęcia, jak dzieciaki się śmieją, śmieją, to, to byłem no, przeszczęśliwy. Wbudowałem im toaletę.
To może być dziwne, śmieszne i tak dalej, ale te, te dzieci niestety chodziły i prosiły, błagały o, o wszystkich o to, żeby móc się gdzieś tam załatwić, a my w ciągu dwóch miesięcy budowaliśmy im, a później rozpoczęliśmy budowę, budowę domu. Ich lepianka, w której żyli, to, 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 to przeciekało, tam padała woda na te bliźniaczki, na te dzieciaki i powiedziałem, że nie, no tak nie może być, nie? I e, zacząłem, zacząłem e, rozmowę z, z, lokalnym, z lokalnymi pracownikami, budowlańcami. No i rozpoczęliśmy budowę tego domu. Mm, Przy końcówce już no, zabrakło mi w pewnym sensie środków i dzięki moim wspaniałym znajomym, darczyńcom, e, między innymi również z mojego rodzinnego miasta Ełk, wstawiłem już później na koniec drzwi, okna i zakupiliśmy łóżka do środka. To było niesamowite, jak, jak człowiek patrzył, jak te dzieciaki dorastają. Wszystkie dzieci, wszystkie dzieci od tamtej pory już zaczęły chodzić do szkoły, zaczęliśmy opłacać ich szkołę, kupowaliśmy książki, mundurki. I tak, i tak już minęło praktycznie już ponad dwa lata. Dziewczynki dzisiaj są silne, chodzą, już się śmieją, wchodzą u rodziny, mieszkają już w nowym domu, wprowadziły się do tego nowego domu. Ja jestem przeszczęśliwy, że udało mi się zaopiekować się tą rodziną. Żyją dzisiaj, babcia jest szczęśliwa, wtedy, pamiętam wtedy, jak była mocno schorowana. Tak więc dziękuję też wszystkim darczyńcom. To jest taka krótka historia, bo właśnie poświęcona pamięci ich mamy, mamy Rehemę, córki babci. To jest niesamowite, że niewielkim nakładem można, można zrobić coś takiego. Pozdrawiam. Jesteśmy teraz u babci, u, u bliźniaczek. Tak teraz wygląda już ich stary, stary dom. Po tym jak wybudowaliśmy nowy, widocznie porozbierali go troszeczkę. Tam jest nasza toaleta, którą wybudowaliśmy jakiś czas temu. Teraz pokażę wam z góry, jak to mniej więcej wyglądało, jak wygląda to teraz, ta pomoc dla, dla bliźniaczek zmarłej mamy Rehemy. Wyglądało to wcześniej tak. Teraz mają nowy dom. No, tylko się cieszyć.